Zadanie szóste za 3 punkty, kadet. Kacper ma kilka kwadratowych kartek papieru o polu 4. Rozcina je na kwadraty i trójkąty prostokątne w sposób pokazany na rysunku pierwszym. Z niektórych części ułożył figurę przypominającą ptaka, przedstawioną na rysunku drugim. Jakie jest pole tej figury? I odpowiedzi 3, 4, 4,5, 5, 6. No więc mamy kwadrat o polu 4. Tu mamy pół tego kwadratu, czyli pole będzie 2. Tu mamy 1/4 tego kwadratu, czyli pole będzie 1. I tutaj mamy połówkę, te trójkąty to jest połówka tego kwadratu małego, czyli będą miały pola po pół. Pole całego 4, więc pole trójkąta 2. 1/4 z tego kwadratu, czyli pole małego kwadratu 1. I te dwa trójkąty utworzą cały ten mały kwadrat, czyli mają pola po pół. No i teraz wypełniamy tą figurkę. Liczymy pole. Jest tu duży jeden trójkąt o polu 2. Następnie dwa kwadraty o polu 1, czyli znów dodać 2. I raz, dwa, trzy, cztery trójkąty o polu 1 druga, czyli też dodać 2, czyli w sumie 6.